Cześć czaty. Cześć Tomkins.
Siemano, siemano.
Gramy w gierę na dwóch Coop. W końcu wracamy do gry, wracamy do akcji.
Back to game.
Gra to jest We Were Here. Innymi słowy, my tu byli.
I forever.
Tak, my tu byli zawsze. <laughs> <laughs> To jest gra, którą dzisiaj gramy.
Jak widać, siedzimy w celi.
Dokładnie, nie wiem jeszcze, który to jest który, ale ja mogę być ten z pomponem.
<laughs>
No i cóż, przeszliśmy wcześniej trzy części tej gry. Jedno takie darmowe demo i dwie takie fabularne. Siema, Mary. A teraz gramy w czwartą część, która wyszła w maju tego roku, chociaż miała wejść na święta tamtego roku, Bożego Narodzenia. Ale trochę się mieli poślizg chyba twórcy.
Chyba. Z deka.
Zdeczka. Ale teraz się udało i możemy sobie pograć. Ktokolwiek jest, ktokolwiek nas ogląda, to proszę pamiętajcie o tym, że najlepiej będzie się oglądało, jeśli odpalicie oba streamy, i mój, i Tomkinsa. Jego nick to Emotional Kill na Twitchu. Będziecie wtedy widzieć obie perspektywy, ale oczywiście prosimy nie podpowiadać. <laughs> Okay.
Bo bany się posypią.
Od razu banana.
Żadnych spoilerów.
O. I taka to sprawa, więc jeszcze nie zaczęliśmy gry, już się połączyliśmy w jeden pokój, mam nadzieję, że wszystko będzie działać i po prostu wystartujemy, będziemy grać.
Tu chyba trzeba kliknąć, o, ready. No ja kliknąłem.
Ty już masz odpalone wszystko tam?
Pewnie klikniesz i... Tak.
Okej.
Wiem, ale mam odpalone.
Okay. <laughs> Dobra. No to co, ready, zaczynamy. Wszyscy gotowi? Okej, let's go. Game starting in 8, 7, 6, 5, 4.
Boom. Uciekaj!
Aaaa! Będziesz pilnować? Super, Mary dostała ode mnie tego moderatora dzisiaj na Twitchu.
Tak.
Awans, no. Ta sama stawka, ale więcej obowiązków ma. <laughs>
<laughs>
O, patrz.
Two towers.
Dwie wieże, tak jak Władca Pierścieni.
Red. A king. Broken.
Połamany król.
<laughs>
Secrets unspoken. A way home for those long dead, dead. Escape or face defeat.
From Tarkov.
Let's see fate
O, Kraken.
No.
our guest shall meet.
Motherfucking.
Macki.
Wow, wow, wow.
Dwa.
Obudziłem się.
Co to za psychol w ogóle jest ten kurwa kla?
No to ten pajac, kurwa, z poprzednich części, mówię tobie.
No. No wiem.
O! Ktoś mi zagląda tu przez drzwi. Tobie też?
Nie.
Ktoś otworzył celę moją. Zajrzał przez okienko i otworzył.
No, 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 no.
U ciebie też?
I pewnie uciekł, kurwa, tak?
No oczywiście, że nikogo nie ma.
No.
A, to teraz razem będziemy obok siebie na pewno.
Tak. Testing, testing. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
O. Listen to the right part.
Raz. Raz, dwa, trzy.
Hello, hello. I need some backup. Nie słychać.
<laughs>
<laughs> Jak my w opcjach wyłączyliśmy.
No i bardzo dobrze.
<laughs> Ale udajemy, że słychać.
Tak. Roger. Odbiór.
Interact. <laughs> Copy. <laughs>
My nie jesteśmy w tym samym pomieszczeniu.
No nie. A ty patrzysz na mój stream?
No skąd?
<laughs>
Ale ciebie tu nie widzę, wszędzie mam zamknięte drzwi od celi.
No, shiftem biegać możesz.
Mogę?
Ale jak zapierdala, ty.
Kurde, to bunny hopy można robić.
No, właśnie. Wszystko zamknięte. Piździec.
Otwarły się jedne drzwi. Już mam pierwszy jakiś znak.
No. Yeah. Zamknął się drzwi za mną.
Mam jeden znak. Kółko, w środku jest trójkąt i gwiazdka. I jest drugi, o, napis.
We are the sum i dwukropek.
Of our parts. Mam.
Aha, no to jedno jest, nie?
Tak, jesteśmy sumą naszych części.
No.
Okej. Nie miałeś symbolu jakiegoś jeszcze?
No na drzwiach mam trójkąt, kwadrat i ten.
Okej.
I ten, i ten.
Ja tu drzwi mam dalej zamknięte. Kolejne.
I muszę przestawiać. W jakiejś kolejności muszę trzy ustawić, żeby się drzwi otworzyły.
Bla, bla, bla. Ty musisz coś przestawiać? A, okej, to ja mówię ci ten. Na zewnątrz jest kółko. Potem...
Po lewej, tak? Pierwsze od lewej?
Czekaj. Ja mam jeden symbol, że jest kółko, a wewnątrz jest trójkąt i wewnątrz jeszcze gwiazdka.
Wewnątrz trójkąt, tak?
Tak. A w samym środeczku gwiazdka malutka.
A wewnątrz trójkąt, dobra. Tylko on jakiś krzywy u mnie ten trójkąt, kurwa. Taki pochylony lekko jest.
Okej.
Nie jest na prosto. Bardziej jakby ten, nie trójkąt, tylko ten, znak play na przykład, jak jest na radio czy coś, wiesz, co chodzi.
No tak, dokładnie, no. No to cały czas trójkąt.
To na środku, tak?
No bliżej środka, no. Bo tu u mnie to jest jeden symbol, nie są po kolei te znaki w linii, w rzędzie jakimś.
Aha, aha.
Tylko jest koło, a w nim jest trójkąt i jeszcze w trójkącie jest gwiazdka.
Aha, no to pewnie po kolei tak będzie, nie?
Może być od zewnątrz do wewnątrz.
Czekaj, to koło. Czy tu kurwa koło jest w ogóle?
Koło dupy?
Tu akurat nie ma. O, dobra, koło, potem trójkąt i co tam jeszcze było?
Gwiazdka.
Gwiazdka. O!
O, jest, hasło. <laughs>
Easy, kurwa, easy. Na rozgrzewkę.
Hop.
Place jump, dobra, to już dawno wiem, ale muszę wodę. A ciekawe, jak się tam zwalę do tego.
A.
Czy się nie zwalę, tylko że się...
<laughs> I co, zwaliłeś? Zwaliłeś <laughs> do wody?
Czekaj, aż zejdę z ciekawości.
Ja zszedłem, tam jest, schody są.
Ty, secret jakiś. Jest, kurwa, mówiłem.
Co jest?
Mówiłem, secret.
W chuja idziesz i tyle. Nic nie ma.
Pła. 3 achievementy.
Nasrałeś.
<laughs>
Okay.
Find the river.
The river?
The river.
The river.
Potrzaj, jakiś szkieletron wisi. Czekaj, muszę wszystko pozwiedzać oczywiście.
Za bardzo nie ma co zwiedzać na razie chyba.
Left control crouch.
Okej, mam tutaj dźwignię z łańcuchem, która tak mechanizm aktywuje.
Ja też.
Otwieram.
Ja też.
Otworzyły się drzwi.
To ty?
A!
Ty. To robot jakiś był.
No. Ja nie widziałem robota, a widziałem drzwi. One się otworzyły i szybko odpadają, trzeba biec.
No wiem. Jakiś robot normalnie był taki ty.
Robot?
No.
O, znowu mam te znaczki, teraz ja mam.
Sraczki <laughs> znaczy.
O kurde. I na ścianie mam znaczki, i na drzwiach mam znaczki.
Też mam za kratą na ścianie. To pewnie dla ciebie, a ty dla mnie pewnie.
Aha.
Czekaj, jeszcze przebiegnę sobie po pokoju.
Okej.
O, jeszcze, a masz napisane? Teraz ty masz początek, ja mam końcówkę.
Okay. Tak, mam. To be made whole again.
Will open the path.
Ha. Coś o pawiach, dobrze.
<laughs> A, jak pawia, to świrujesz pawiana, kurwa.
<laughs>
<laughs> Oj,
Tworzyć pawie.
musisz puścić pawia <laughs> i kurwa.
<laughs> Tutaj to be made whole again, czyli żeby zrobić znowu dziurę, musisz otworzyć pawia, dobrze rozumiem?
Czekaj, podniosę w ogóle... A, no to kurwa.
<laughs> O, super.
Genius. Dobra, to ja tłumaczę tobie teraz.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Zacznij od koła.
Potem masz takie...
Nie mam koła. Chyba że...
Nie masz?
Czekaj. A, okej, dobra. Mam, no.
Raz, dwa, trzy, cztery. Potem ma 5 tych kątów takich, taki kształt jakby.
Oj, było. Tak. Pięciokąt.
I raz, dwa, trzy, cztery potem. Latawiec taki, nie?
Latawiec. Dobra. O, jest otwarta.
Dobra, a teraz ty mi musisz coś podać. <laughs>
O, mam pochodnie. Ja muszę ci podać? Już ci mówię.
Nie wiem, jakiś kod jest, ale...
To będzie trapez? To chyba kolejność nie ma znaczenia, bo chyba na każdym tym krążku masz inne znaki, tak.
Chyba tak.
Będzie trapez? Pamiętasz z matematyki trapezy jeszcze?
No tak, pochylony kwadrat taki.
Czekaj. A to nie romb był?
A może?
Trapez to miał na dole ten długą, a na górze krótką.
A, tak.
To taki...
To romb ma być, tak?
Nie, trapez.
Trapez, czekaj, to ja kurwa nie wiem chyba tu takiego.
Na którymś krążku musi być.
A, w środkowym, no mam, dobra.
No. Błyskawica. Jak u Harry'ego Pottera na czole. I półkole. <laughs> I półkole, żeby ten grzybek był do góry. Górne półkółka.
Otwarło się.
Nice. Masz pochodnie?
No.
O! Robot bez kitu. Spierdolił. Zamknął drzwi i uciekł.
<laughs> No właśnie.
O, można te ogniska podpalać tu.
A mnie otworzy. No nawet trzeba pewnie. Bo tu pewnie jakieś mumy będą.
Mogą być mumaki. Też nigdy za bardzo mumaków tu nie było, nie? Tylko nas czas gonił. Ściana na przykład, albo ten pajac.
No, no, no.
<laughs>
Ty, aż dwa klocki mam.
No też już wsadziłem. Tam do drzwi trzeba po prostu wsadzić.
A jak nie wsadzisz tam, gdzie trzeba?
Chyba nie ma znaczenia.
<laughs>
Okej. To już tu przy tych drzwiach. Już znalazłem znaczki ci powiedzieć.
No.
Jeden to będzie sześciokąt.
Sześć.
Sześciościan. <laughs>
Czekaj. No.
Będzie kwadrat zwykły.
No.
I będzie znaczek Mercedesa, ten kurwa trzy kreski.
No.
<laughs> Dobra.
I już się otwarło.
Okej.
Czekaj, jeszcze pozwiedzam może coś takiego.
Tak, tu jest tunel, na końcu pewnie będziesz miał też te dla mnie znaczki.
Czekaj, jeszcze przejdę się to szybko, bo tu podejrzane jest.
Podejrzane, masz coś?
Dobra, tutaj dla ciebie mam znaczki. Też sześciokąt.
Mhm.
Trójkąt i księżyc do góry. Czy może być banan, o.
Jest.
Dobra. Up.
O, ha, siema!
O!
Pa.
A! Ty, tu na pewno się macha.
<laughs> Tak.
Którym ty?
T. Wow. <laughs> Przytrzymaj T.
A no.
<laughs> Palc. Co palcem pokazujesz? <laughs> Ja mam pompon.
Ogień.
Jak tak.
No ty masz pompon.
Hehe. A ja grałem papier, kamień.
A ja nie?
Nie, no ty masz normalny ten hoodie.
Ty.
Papier, kamień, nożyce?
No.
Dobra.
Czekaj, to trzeba na 3, 4, nie?
No.
No.
3, 4. O, obajkami, dobra. 3, 4. A, zabiłeś mnie. Dostałeś achievementa?
Nie. A był?
Nie wiem, ja nie dostałem. Myślałem, że może jak wygrałeś w papierkami nożyce, to będzie achievement.
A. No to czekaj, dawaj jeszcze, dawaj ty weź nożyczki, ja papier wezmę.
Okej. Okej. 3, 4. Ha. Może bliżej trzeba stać siebie. Nie przez kratę.
Ale nie, na dole ten X się pokazuje.
Myślisz, że to to?
No, no bo znikło.
No nie wiem, mnie też się pokazywał za każdym razem ten X.
Weź papier.
Okej, papier.
Może do 3 razy trzeba wygrać.
Dobra, dawaj, no. Kolejny. Obojętnie co.
To samo. A nie, chyba.
To chuj.
<laughs> Nie, to nie, kurwa. Zobacz. Lecimy dalej. <clears throat> Wajcha.
Ty, a gdzie moja pochodnia? Pochodnia mi się... Ej! Nie mam pochodni.
R.
O, jest. <laughs> Okej.
3, 4.
Aha.
Kombinacja jest jakoś chyba.
Chyba musimy na 3-4 to zrobić. 3, 4. Nice.
Achievement.
Przeszliśmy pewnie jakiś tam etap, nie? Samouczek.